Cześć, to ja Emilka. Właśnie dzisiaj chciałam Wam, moi kochani widzowie, pokazać. To jest taki bałwanek. Bałwan jest ze śniegu, biały i ładny. Na przodzie ma dwa guziczki na brzuszku i te guziczki są w kształcie śnieżynki. I ma rączki i na dłoniach ma takie przepiękne czerwone rękawiczki. Koło szyi ma też szaliczek czerwony. Taki jest wiązany ten szaliczek i ma uroczą, przepiękną czapeczkę, a na końcu tej przepięknej czapeczce jest czarno, czerwono, biały i na końcu tej czapki ma pomponik i też ma nosek jak marchewka, oczka ma węgielki i buzię też ma uśmiechniętą. Chcę do Was pomachać i się uśmiechnąć do widzów. Także można postawić na parapecie, na regale i też na biurko, gdzie jest komputer obok telewizora. I ten bałwanek jest uroczy jako ozdoba do dekoracji, żeby ten pokój na święta był taki świąteczny, uroczy ten pokój i żeby był efekt piękny. Bardzo się cieszę, że tak jest. Bardzo Was coraz dużo, że mnie oglądacie. Łapeczkę w górę. Do zobaczenia kolejnego odcinka. Cześć!